Jak otworzyć spółdzielnię socjalną, jak starać się o dofinansowanie, jak pozyskać partnerów biznesowych? Odpowiedzi na te pytania udzielają specjaliści z Ośrodka Wsparcia Ekonomii Społecznej.
To są szkolenia, które w tej chwili oferujemy wszystkim chętnym, którzy chcą otworzyć swój biznes. Ale nie biznes w pojedynkę, tylko biznes taki troszeczkę grupowy, z przyjaciółmi, ze znajomymi, z ludźmi, którzy mogą połączyć swoje pomysły i potencjały i na przykład zebrać się w piątkę i otworzyć przedsiębiorstwo społeczne.
OWES prowadzi bezpłatne szkolenia dla osób zarówno zainteresowanych utworzeniem tej specyficznej formy przedsiębiorstwa społecznego, jaką jest spółdzielnia socjalna, jak i tych, którzy już działają i chcą rozszerzyć działalność.
Spółdzielnia socjalna to jest taki specyficzny twór, tak, który łączy w sobie organizację pozarządową, ale również właśnie działalność gospodarczą. Tak? W ramach działalności gospodarczej zajmujemy się tą obsługą posprzedażową, którą teraz chcemy wzbogacić w organizację szkoleń i kongresów.
Spółdzielnie socjalne tworzone są z myślą o osobach zagrożonych marginalizacją ze względu na bezrobocie, niepełnosprawność czy chorobę psychiczną. Praca w spółdzielniach socjalnych daje im szansę na aktywizację społeczną i zawodową, integrację oraz podniesienie kwalifikacji.
Szkolenia są bardzo trudne, dlatego że są z aspektów prawnych, z rachunkowości i z prawa podatkowego, ale też z zakresu pisania biznesplanów. Ale Państwo są bardzo dzielni, stoją na wysokości zadania, więc jakby chcemy ich wprowadzić w tą ekonomię społeczną w perspektywie tych wszystkich obszarów.
W odróżnieniu od innych podmiotów ekonomii społecznej spółdzielnia socjalna wymaga dużej samodzielności i odpowiedzialności jej członków. W spółdzielniach obowiązuje kolektywny sposób podejmowania decyzji, a każdy członek, niezależnie od wielkości udziału w spółdzielni, dysponuje w tym procesie jednym głosem. Członkowie spółdzielni są w pełni odpowiedzialni za sprawy przedsiębiorstwa, uczą się samodzielności i długofalowego planowania, sami dbają też o finanse, zarządzają własną działalnością, wyznaczają kierunki rozwoju.
Stwierdziliśmy, że jest szansa na to, żeby jednak raz otworzyć jakąś działalność, która będzie funkcjonowała. Druga sprawa, że jednak pomóc gminie i osobom mieszkającym. Także nie oszukujmy się, spółdzielnia socjalna daje dużo możliwości, jeśli chodzi o pomoc ludziom potrzebującym. Także no, w tym upatrujemy swój kierunek.
Ośrodek Wsparcia Ekonomii Społecznej w Zielonej Górze mieści się przy ulicy Dąbrowskiego w sąsiedztwie dawnego Urzędu Gminy.